Witajcie, moi drodzy. 1957. Pani Gabrielle Chanel dostaje nagrodę w Dallas. Neiman Marcus Fashion Award. Stąd ta nazwa. Stąd się wzięła nazwa tych perfum. Pan Olivier Polge jest nosem, postanowił właśnie skorzystać z tej daty i stworzył nowe dzieło. No, stworzył już kilka lat temu, ale ja dopiero to teraz poznałam. Ale jak to mówią, lepiej późno niż później. I słuchajcie, po 15 minutach zaczyna się dziać magia. Na mojej skórze. Tu są tak, w składzie są aldehydy, bergamotka, neroli, irys. Z tym, że od razu zaznaczam, jeżeli ktoś nie lubi marki Chanel, nie lubi aldehydów, nie może znieść piątki, nie spodoba mu się ten zapach. Jeżeli ktoś lubi taki... Ostatnio właśnie pan mi powiedział, zachwycałam się 22, pan powiedział, że no to hardcore, że lubię ten zapach. No lubię ten zapach, ale ten zapach to jest coś wspaniałego. To jest krystaliczna czystość, właśnie cytrusy w połączeniu z tymi aldehydami. I ja pierwszy raz czuję, że ja się nie muszę stroić do perfum Chanel. Ja zakładam, dokładnie one są do białej koszuli, biała koszula i lecimy. Nawet myślę w upalny dzień też by się sprawdziły, chociaż jeszcze nie było mi dane sprawdzić w upalny dzień, dlatego że codziennie mamy 16 stopni i deszcz. Więc są krystalicznie czyste, jak na piżmo, jak na tony piżma przystało, ale też mają w sobie tak niesamowitą elegancję, która właśnie jest taka niewymagająca, ta elegancja. Nie wymaga od nas tych szpilek, tej marynarki. Są jak nasza druga skóra. Nie wiem, mam takie wrażenie, że spryskuję się tymi perfumami i się czuję od razu lepiej. No i cóż, jeśli chodzi o projekcję, jeśli chodzi o trwałość, próbę nocy, oczywiście przetrwały. Z projekcją nie wiem, jak jest, dlatego że ciężko mi jest, już tak jak kiedyś Wam mówiłam, nie pytam ludzi na ulicy, czy wyczuwają moje perfumy, ale w sumie to nie wiem, nie obchodzi mnie to, bo to jest tak piękny zapach, że Unisex. Jeśli chodzi o moim zdaniem typowy unisex, naprawdę ani nie ma tutaj przechyłu w stronę damską, ani męską. Spokojnie mogą go nosić i kobiety, i mężczyźni. Nawet można sobie z mężem na spółkę kupić i spokojnie można używać. Wiem, że Kasia się nimi zachwycała. Pamiętałam, Kasiu, o tobie, dlatego tak to dość szybko nagrałam. No i dlatego, że jestem cały czas, wiecie, pod wrażeniem tych perfum, a jak ja jestem pod wrażeniem czegoś, to po prostu nagrywam, żeby się podzielić z Wami tymi informacjami. Jeżeli macie okazję, koniecznie przetestujcie. Absolutnie nie jest to zapach do zakupu w ciemno. No chyba, że kochacie piątkę, kochacie numer 22 i wszystkie inne zapachy Chanel, no to wtedy można by było próbować, ale jest to tak uniwersalny. Myślę, że na każdą porę dnia, na każdą porę roku, naprawdę elegancja, Francja w butelce, <laughs> coś wspaniałego. Ja jestem oczarowana. 9 na 10. Jeszcze ten irys później dochodzi. Ta baza piżmowa, irys. No. Niebo. Niebo. Jak pójdę do nieba, to mówię, chyba tam będzie pan Olivier Polge i rozdawał będzie buteleczki z tym zapachem. To wszystko. Dajcie mi oczywiście znać, czy znacie ten zapach. Jestem bardzo ciekawa i co sądzicie na temat tego zapachu. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.